Prawdziwy sekret Prawo przyciągania, część druga. Witam Cię serdecznie, Agnieszka Przybysz, Coaching Institute. Autorka m.in. Przyciągnij Miłość i Przyciągnij Sukcesy z Pasją oraz wielu innych publikacji i programów szkoleniowych. Czytałeś zapewne książki na temat prawa przyciągania. Być może czytałeś The Secret wielokrotnie. I zastanawiasz się, dlaczego prawo przyciągania nie zawsze działa. W pierwszym wideo z tej serii mówiłam o zapomnianym sekrecie prawa przyciągania, kroku numer 1, a mianowicie o konieczności poczyszczenia starych, ograniczających Cię przekonań, by przygotować Twój umysł na realizację Twoich prawdziwych pragnień i celów. By zadziałał sekret prawa przyciągania. Mówiłam też o narzędziu, ćwiczeniu pomocnym w uwalnianiu blokad i negatywnych przekonań. To jest pierwszy zapomniany krok. Nie da się przecież zasiać wspaniałych roślin na nieurodzajnej glebie. Czy zgodzisz się ze mną, że trzeba najpierw usunąć chwasty, by wsadzić nowe rośliny? Drugi zapomniany sekret, drugi zapomniany krok to działanie z pasją. Działaj z pasją, byś sięgnął gwiazd. Samo pragnienie nie działa. Potrzebne jest Twoje działanie. Wielokrotnie ludzie zadają mi pytanie, czy X lub Y, na przykład nowa praca sama przyjdzie do mnie, jak będę wizualizował i stosował prawo przyciągania. Niezupełnie tak jest. Prawo przyciągania działa w zgodzie z Twoimi dominującymi myślami i uczuciami. Najpierw musisz mieć pełną jasność, co chcesz. Na tym przykładzie pracy najlepiej, gdybyś scharakteryzował dokładnie, jaką pracę chcesz mieć, a jakiej nie chcesz. Dopiero potem wizualizował ją z uczuciami i podjął działania. Tak. Podejmij inspirujące działania zmierzające do celu. Nie czekaj, aż nowa praca sama zapuka do Twoich drzwi. Jednym z takich działań jest regularna wizualizacja z uczuciami Twojego celu, która zainspiruje Cię do działania oraz realizacja ustalonego przez Ciebie planu działań, podjęcia kroku naprzód, czy to będzie przerobienie CV, czy to będzie wykonanie dodatkowych telefonów, spotkanie w gronie znajomych z branży, czy też spotkanie z nowym kontrahentem, jeśli masz swój biznes lub marzysz o swoim biznesie. Odpowiadając na potrzeby wielu osób, stworzyłam kolejne narzędzie, byś sięgnął gwiazd, realizując Twoje marzenia, byś miał życie, jakie chcesz. Jest to praktyczna wizualizacja z uczuciami pod tytułem Sięgnij Gwiazd, praktykuj sekret. 5 zasad formułowania celów. Jak uniknąć największego błędu. Jest to praktyczne zastosowanie prawa przyciągania, przez które przeprowadzę Cię tyle razy, ile zechcesz. Nie będziesz musiał zastanawiać się, czy wykonujesz wizualizację prawidłowo, czy nie. Po prostu dam Ci gotowe i skuteczne narzędzie, które zainspiruje Cię do podjęcia działań w kierunku realizacji Twojego celu. Podsumowując, należy uwzględnić zapomniane kroki.
Po pierwsze, uwolnij blokady i negatywne przekonania, podejmij inspirujące działania z pasją i praktykuj wizualizację z emocjami, z uczuciami. Wiem, być może powiesz, że trudno ci jest połączyć się ze swoimi emocjami. Nie przejmuj się. Poprowadzę cię przez to ćwiczenie tyle razy, ile zechcesz. Praktyka przecież czyni mistrza. Czym są inspirujące działania? To działania inspirowane Twoją intuicją, z którą masz lepszy kontakt, gdy uwolnisz blokady ograniczające przekonania. Wizualizujesz z uczuciami Twoje cele, relacje z ludźmi, miłość, partnerstwo, karierę, zawód czy biznes z pasją. Twoje cele przyciągniesz poprzez inspirujące działania. Więcej wspaniałych narzędzi i ćwiczeń, jak mieć stały kontakt z intuicją, jak podejmować działania i decyzje, które przyniosą Ci największe korzyści, jak zyskać karierę, czy też zawód, czy biznes z pasją, zyskasz na warsztatach Przyciągnij sukcesy z pasją system. Tymczasem pobierz fragment z CD Sięgnij Gwiazd, krótką wersję wizualizacji, którą znajdziesz w linku poniżej. Natomiast pełną wersję z emocjami zyskasz na CD dostępnym na stronie www.agnieszkaprzybysz.com/produkty. Od dziś praktykuj sekret prawa przyciągania. Kochaj bardziej, żyj pełniej i działaj z pasją. Do usłyszenia i zobaczenia. Agnieszka Przybysz. Oto co napisała Maja Marciniak po zastosowaniu wielokrotnym CD Sięgnij Gwiazd. Powiem po prostu, jest to fantastyczna pomoc przy realizacji jakiegoś celu, marzenia. Ktoś, kto przeczytał książkę Sekret, na pewno ma wiele ochoty do pracy. Niestety książka nie podaje konkretnie żadnej techniki. I tu idealnie pomaga nam pakiet Agnieszki Przybysz Sięgnij Gwiazd, praktykuj sekret. Dziękuję Ci, Agnieszko, za wspaniały pomysł, za Twój spokojny głos. Dzięki Tobie praca nad sobą jest przyjemna i mogę ją stosować, kiedy tylko chcę. Może to śmieszne, ale płyta jeździ ze mną wszędzie, napisała Maja.